Zaskakujący finał kontroli Elki w Sukowie. Siedemnastolatka za kierownicą była po alkoholu. W poniedziałkowy poranek w Sukowie policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Kielcach przeprowadzili rutynową kontrolę trzeźwości kierujących w ramach akcji Trzeźwy Poranek. Jednym z zatrzymanych pojazdów okazała się być Elka, czyli samochód nauki jazdy, a za kierownicą którego siedziała siedemnastoletnia kursantka, pierwszy raz uczestnicząca w lekcji jazdy. Niespodziewanie badanie stanu trzeźwości wykazało, że młoda kobieta miała w organizmie zero przecinek trzydzieści sześć promila alkoholu. Obok niej na fotelu pasażera znajdowała się trzydziestodziewięcioletnia instruktorka. Po ujawnieniu wyników kursantka musiała zamienić miejsce z instruktorką, a sprawa kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości została skierowana do sądu. Przyszli młodzi kierowcy, pamiętajcie, nigdy nie wsiadamy za kółko po alkoholu.